W Staroźrebach odbyła się wystawa gołębi rasowych i drobiu ozdobnego, która jak co roku przyciągnęła wielu miłośników i hodowców ptaków. W hali można było zobaczyć dziesiątki starannie przygotowanych okazów od popularnych ras po te bardziej wyjątkowe.
Na tej wystawie, którą widzimy, mamy zaprezentowane 630 egzemplarzy w 42 gatunkach. Pokazało nam to 38 hodowców, co przy skali i wielkości naszego związku, który liczy w tej chwili 56 członków, jest naprawdę dużym sukcesem. Ponadto nieskromnie powiem, że poziom naszej hodowli tych gołębi jest coraz wyższy.
Wielu hodowców, którzy od lat angażują się w swoją pasję, zostało tego dnia nagrodzonych. Jak sami przyznają, udział w wystawie to dla nich nie tylko forma docenienia pracy, ale także dodatkowa motywacja do dalszego rozwoju.
Zdobywam co roku, już kilka lat wystawiam, a więc tu już nie będę pokazywał pucharów, ale no co roku coś jest. Zawsze jest 2, 3, 5 pucharów, a więc to się, można powiedzieć, zwraca ta hodowla, nie? Oczywiście nie dla pieniędzy się to robi, to jest nasze hobby, nie?
Lata doświadczenia, z roku na rok ulepszamy hodowlę, staramy się osiągać coraz lepsze gołąbki, żeby były coraz lepsze wyniki.
Ta cykliczna wystawa po raz kolejny pokazała, że hodowla ptaków to nie tylko hobby, to społeczność, która chętnie dzieli się swoim doświadczeniem i zaraża miłością do ptaków. Wiele serc, jedno bicie, zjednoczeni ponad życie. Klub Zjednoczeni Bulkowo świętuje w tym roku dziesięciolecie swojej działalności. Jubileuszowa gala pokazała, jak wiele osób na co dzień angażuje się w budowanie wciąż rosnącej społeczności drużyny.
Cieszymy się, że dzisiaj mamy aż tyle drużyn dziecięcych, aż 6 w rozgrywkach ligowych, drużynę seniorów, prężnie funkcjonującą sekcję tenisa stołowego z 3 drużynami w Mazowieckim Związku Piłki Nożnej, sekcję sztuk walki, w której trenuje ogromna ilość zawodników z całego Mazowsza. 10 lat temu, jak zakładaliśmy klub, w życiu nie myśleliśmy, że aż tak się rozrośniemy.
Podczas gali uhonorowano wszystkich, którzy przyczyniają się do rozwoju klubu, w tym m.in. sponsorów, przyjaciół drużyny, a także wójta gminy Gabriela Graczyka. Wręczono również srebrne i złote odznaki przyznawane przez Płocki Okręgowy Związek Piłki Nożnej oraz Mazowiecki Związek Piłki Nożnej. Uroczystość zakończyły wspólny toast i jubileuszowy tort.
Powiat Płocki chce w najbliższych latach przeznaczyć ponad 25 milionów złotych na realizację projektu budowy ścieżek pieszo-rowerowych oraz chodników. Mają one powstać w gminach Radzanowo, Gąbin, Drobin, Stara Biała oraz Łąck.
W ramach tej umowy, jaka niedługo zostanie zawarta, będziemy w stanie i będzie taka możliwość, abyśmy wdrożyli inwestycje o wartości około 25 milionów złotych. Pozwoli to na to, że powstanie ponad 11 km ścieżek rowerowych i ciągów pieszych w powiecie płockim. Jest to przedsięwzięcie, które będziemy realizować w ciągu kilku najbliższych lat.
Łącznie będzie to ponad 11 km ciągów pieszych i pieszo-rowerowych. Środki w formie preferencyjnej pożyczki za pośrednictwem Banku Gospodarstwa Krajowego pochodzą z KPO. Zbliżają się Mikołajki, a w całym powiecie płockim czuć już świąteczną atmosferę. 6 grudnia na wspólne świętowanie tego dnia zaprasza gmina Słupno.
Będą stoiska, będą wystawiały się koła gospodyń, będą też rady rodziców, będzie można bawić się wspólnie w wiosce Mikołaja, będzie zjeżdżalnia dmuchana, będzie mikołajkowe miasteczko zdrowia, gdzie będzie można sprawdzić swój wzrok, słuch, także dużo, dużo atrakcji.
Nie zabraknie również występów artystycznych i świątecznych iluminacji, a 18 grudnia odbędzie się Wigilia w szkole w Słupnie. Świąteczny klimat zagości także w gminie Radzanowo. Organizatorzy zapowiadają ciepłą, rodzinną aurę.
Będą występy naszych dzieciaków z całej gminy. Wystąpią dzieci ze szkoły, dzieci, które przygotowują się u nas w Gminnym Ośrodku Kultury, zaprezentują swoje talenty, wystąpią w kolendach, pastorałkach, wprowadzimy wszystkich w świąteczny, przyjemny klimat, rozpalimy ognisko, które będzie nas rozgrzewało. Nowością jest koncert naszej gwiazdy właśnie Agnieszki Hekiert. Będzie nowa ścianka fotograficzna, będzie mini jarmark świąteczny, także myślę, że tych atrakcji tak jak co roku nie zabraknie i w tym roku.
W Radzanowie pojawi się także wioska Świętego Mikołaja oraz prawdziwe renifery. W mieście gminie Gąbin tego dnia zaplanowano wydarzenie sportowo-świąteczne, w tym mikołajkowy turniej piłki nożnej. Poza częścią sportową odbędzie się także klasyczna mikołajkowa zabawa. Dzień później, 7 grudnia, na jarmarki bożonarodzeniowe i Mikołajki zapraszają również gmina Łąck, gmina Bielsk oraz miasto i gmina Drobin. W programach m.in. świąteczne stoiska, kiermasze, występy sceniczne, warsztaty, spotkania z Mikołajem i wiele innych atrakcji. W mikołajkowy weekend w powiecie płockim z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie. 6 Grudnia o godzinie 16 inauguracja Płockich Ogrodów Światła. W tym roku instalacja będzie dwukrotnie większa, a 300 tysięcy lampek stworzy 80 świetlnych dekoracji od Wzgórza Tumskiego po pomnik Bolesława Krzywoustego. Na placu Narutowicza ORLEN, Miasto Płock i Pokis zapewnią mnóstwo atrakcji, m.in. warsztaty dla dzieci, strefę Stop Cafe z gorącymi napojami, spotkanie ze Świętym Mikołajem oraz konkursy z nagrodami. Nie zabraknie także świątecznej oprawy muzycznej. Płockie Ogrody Światła będzie można odwiedzać codziennie od 16 do 24, a w święta i Sylwestra do godziny 3. Instalacje pozostaną dostępne do 7 stycznia.